Beata Kapcewicz, międzynarodowy mówca i trener, mentor odważnych marek, liderów i trenerów. Pomogła już tysiącom przedsiębiorców w Polsce i za granicą budować strategię Love Brand. Skuteczne biznesy, postawy liderskie, prawdziwe zaangażowanie wśród pracowników i osobistą markę w organizacji. W jej programach biorą udział liderzy zarówno z wielkich korporacji, jak i przedsiębiorcy, którzy chcą świadomie prowadzić zespoły do ponadprzeciętnych rezultatów. Jest autorką książek i ekspertem medialnym w dziedzinie biznesu, kariery, marki osobistej i przywództwa. Powitajmy na scenie Beatę Kapcewicz.
Baby, it's a brand new day. Ain't no clouds hanging over me. Something doesn't feel the same. The rest of my life gonna start today. Good morning. Good morning. Good morning. The rest of my life gonna start today. Baby, it's a brand new day. Ain't no clouds hanging over me. Something doesn't feel the same. The rest of my life gonna start today.
Rest of my life.
Good morning. Good morning.
Good morning.
Good morning.
Good morning. Rest of my life gonna start today.
The rest of my life gonna start today.
Dzień dobry!
Baby, it's a brand new day.
Good morning, guten Morgen, ahojcie, zdrastwujcie!
Ain't no clouds hanging over me. Something doesn't feel the same.
Jak cudownie tu być, dzięki za muzykę.
The rest of my life gonna start today.
Siadajcie, siadajcie.
Good morning.
dziesięć lat DUOLIFE. Nie wiem, kiedy to zleciało, ale skoro tutaj jesteś, to znaczy, że czegoś szukasz. Mam takie pytanie do ciebie. Kto chciałby mieć dostęp do kosmicznych możliwości? Ręka wysoko w górę. Chcę zobaczyć. Kogo interesują kosmiczne możliwości? Czekajcie, czekajcie, trzymajcie, trzymajcie. Tam chciałabym jeszcze górę zobaczyć. Pomachajcie, też was widzę. Dobra, dobra. Super. A drugie pytanie. A kto jest ze mną gotowy wyruszyć w kosmiczną podróż? Ręka wysoko w górę, głośne ja. Ej, nie. Słuchajcie, my mamy odpalić rakietę. Tutaj nawet rakietka nie poleci. To ja zapytam jeszcze raz i potrzebuję waszej energii, żeby odpalić duo rakietę, więc zadaję wam jeszcze raz pytania. Kto jest ze mną gotowy wyruszyć w kosmiczną podróż? Ręka wysoko w górę, głośne ja!
No, i ja to rozumiem. To ja poproszę muzykę, a wy siadajcie i zapnijcie pasy. Zapnijcie pasy, bo chciałabym was zaprosić w podróż. I poproszę muzykę troszkę głośniej. Bo prawda jest taka, że przychodzimy na tę ziemię, na ten świat i jesteśmy cudem, miłością, częścią czegoś wielkiego. Przychodzimy na ten świat i mam wrażenie, że im dłużej tutaj jesteśmy na tej ziemi, tym bardziej zapominamy, kim jesteśmy i po co tutaj przyszliśmy. Zadaj sobie dzisiaj pytanie, czy ty doświadczasz życia, czy życie doświadcza ciebie? Czy realizujesz czyjś scenariusz, czy sam piszesz scenariusz twojego życia, który staje się twoim przeznaczeniem? Bo widzisz, może nie znamy się zbyt dobrze, dlatego idę cię bliżej poznać. Nie wiem, z czym dzisiaj przyjeżdżasz, z czym się mierzysz, czego pragniesz, czego szukasz. Ale wiem jedno, że jesteś tutaj po coś. Być może jesteś w momencie, kiedy mierzysz się z wyzwaniami finansowymi. Może pandemia, może kryzys, może inflacja spowodowała, że martwisz się o przyszłość swoją, swojej rodziny. No to włącz uważność i obserwuj. Może dzisiaj, może jutro znajdziesz sposób na to, żeby to zmienić. Obserwuj. Słuchaj. Może jesteś dla kogoś całym światem, a może chwilowo nie masz nikogo bliskiego swojemu sercu. Może czujesz się trochę samotny, może pożegnałeś kogoś w swoim życiu. Ale wiedz, że każdy koniec to nowy początek. Więc zaufaj, obserwuj, otwórz serce i głowę.
Może mierzysz się ze zdrowiem. Może jakaś choroba zatrzymała cię na chwilę, żebyś zastanowił się, przemyślał, coś zmienił i rozpoczął swoje życie na nowo. Obserwuj, bądź uważny, bo może jedno słowo ze sceny, jedna historia, może prezentacja doktora Kardasza przyniesie ci rozwiązanie i da ci nową nadzieję. Więc obserwuj. Może spotkało cię jakieś trudne doświadczenie. Może straciłeś pracę albo prawo jazdy. Z pozdrowieniami dla tych, którzy stracili. A może zdarzyło się coś, co zachwiało twoje zaufanie do ludzi. Może ktoś cię oszukał, może ktoś coś trudnego ci powiedział i cierpisz. Ale pamiętaj, że to tylko chwila, że to zaraz minie. I powiedziałam, że nie wiem za dużo o tobie, ale jedno wiem na pewno. Dla mnie jesteś szczęściarzem. Dla mnie jesteś geniuszem. I obiecuję, że dzisiaj ci to udowodnię. A skąd to wiem? Bo widzisz, jesteś częścią wszechświata. Jesteś tutaj. Pomyśl sobie o tym wszechświecie. Zobacz, słońce dzisiaj weszło w najpiękniejszy sposób, jaki tylko potrafiło. Kwiaty tańczą w rytm wiosny, nawet jeśli pogoda nie jest taka, jaką byśmy chcieli. Ziemia krąży wokół słońca w idealnym porządku. Nawet księżyc zapitala po tej trajektorii i to jest wszystko w porządku, bo tak ma być. Każda dzisiaj galaktyka w tym wszechświecie działa według ustalonego porządku, bo wszystko jest w porządku. Taki jest właśnie porządek wszechświata. I ty jesteś tego częścią. Kto z was to widzi? Ręka wysoko w górę. Ty jesteś częścią tego wszechświata. A wszechświat, wszechświat ma wszystko. Tutaj jest wszystko. To jest pole wszelkich możliwości. Tutaj jest dostatek, tutaj jest obfitość.
Widzisz, wszechświat jest jak stół szwedzki. Kto z was kiedyś korzystał ze stołu szwedzkiego? Ręka w górę. Chcę zobaczyć. Byliście kiedyś? Smaki, kolory, zapachy, wszystko jest. Na tym stole, na tym stole. I nie wiesz, z czego korzystać. Taki jest wszechświat. Ale obserwuję ludzi często przy tych stołach szwedzkich. I wiecie, co oni robią? Oni nie korzystają ze wszystkiego. Oni zazwyczaj idą po to, co jest znane. Nie po to, czego mogliby doświadczyć, poznać, odkryć. Po to, co znają, co jest bezpieczne. I życie tak też przynosi różne okazje, bo jest jak stół szwedzki. A ty sięgasz po te możliwości? Czy zawsze jajecznica, pancake'i z nutellą, ewentualnie naleśniki? Bo znane, bo dobre. Widzisz, wszechświat jest jak stół szwedzki, ale większość ludzi nie odważa się posięgnąć po to, co dla nich ten szwedzki stół ma. I ja się nie dziwię, że przychodzi taki moment i oni mówią, że wszystko jest takie same. Każdy dzień podobny do drugiego. Wstają rano po tej samej stronie łóżka, przyciskają tym samym palcem budzik, wstają rano, ta sama pora na toaleta, to samo na śniadanie, odwożą dzieci, jadą do szkoły, później do pracy, robią dokładnie to samo. Spotykają tych samych ludzi, którzy odpalają dokładnie te same emocje. Rutyna, nuda, powtarzalność, znane, stałe, takie same. Ja się nie dziwię, że oni wracają do domu i jedyne, o czym marzą, to to, żeby usiąść na kanapie przed telewizorem ze szklaneczką czegoś mocniejszego. Ale twoje życie nie musi tak być. Ty możesz żyć inaczej. Kto chciałby żyć inaczej, kolorowiej, pełniej i czerpać z tych kosmicznych możliwości, ręka wysoko w górę. Czekajcie, chcę zobaczyć. Wy też? Wy też? Wy też? To dobrze, bo my zrobiliśmy ten event właśnie w tej sprawie, żebyś czerpał z pola wszelkich możliwości. Odważysz się? Gotowy? Poproszę o ściszenie muzyki i włączenie prezentacji.
Mówiłam, że jesteś częścią kosmosu i tej kosmicznej energii. Doceń to. Mówiłam też, że udowodnię ci dzisiaj, że jesteś szczęściarzem. I zaraz ci to pokażę. Wyobraź sobie, że naukowcy obliczyli prawdopodobieństwo twojego przyjścia na świat. Brali pod uwagę wiele rzeczy. Wojny, katastrofy, nawet dinozaury wzięli pod uwagę. Wiesz, jaka jest szansa, że zjawiłeś się na tej ziemi w tym czasie, w swojej rodzinie i że dzisiaj siedzisz tutaj na arenie Gliwice? To jest twoje prawdopodobieństwo przyjścia na świat. Więc jesteś cholernym szczęściarzem. Mogło cię to nie być. Wielkie brawa dla was. Tak! Masz cholerne szczęście, że tu jesteś. Słuchaj, ja chcę się upewnić, że wszyscy zdają sobie z tego sprawę. Szturchnij kolegę po prawej albo po lewej, odwróć się do kogoś, powiesz, stary, jesteś szczęściarzem, powiedz to do niego. No właśnie. Ale znajdź jeszcze inną osobę i powiedz, ale ja też jestem szczęściarzem. Ja też jestem szczęściarzem. Słuchajcie, żyjemy w pięknych czasach. Ja nie wiem, czy w całej historii człowieka ma, mieliśmy kiedykolwiek takie piękne czasy. Pomyślcie sobie o władcy Egiptu, o faraonie trzy tysiące lat temu. Mam takie pytanie do was. Kto tutaj przyleciał samolotem, ręka wysoko w górę? Kto przyjechał na ten event? O, jest parę osób, super. Z zagranicy, prawda? A kto jeździ na przykład na wakacje samolotem albo w ogóle chociaż raz gdzieś leciał samolotem? No, to już chyba mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent sali, fantastycznie. Pomyślcie sobie o tym faraonie trzy tysiące lat temu, dobra? Pomyślcie sobie, co on by dał, żeby móc wsiąść do takiej maszyny i przemieścić się na drugi koniec globu w kilka godzin. Co on by dał? Pół królestwa? Miał teoretycznie wszystko. Ale tego, co ty, nie miał. Ty za kilkaset euro, dolarów wsiadasz i jesteś na drugim końcu świata. Na evencie, w biznesie, na czarodziejskiej wyspie, w nowym domu, gdzie chcesz. Jesteś szczęściarzem. pięćset lat temu. Pomyśl sobie, co pięćset lat temu daliby ludzie, żeby mieć dostęp do ciepłej, bieżącej wody.
dwieście lat temu. Co daliby ludzie, żeby mieć dostęp do różnego rodzaju rozwiązań medycznych, na przykład antybiotyków, które wtedy ratowały życie. Pomyśl sobie sto lat temu. sto lat temu mniej więcej wybuchła pierwsza wojna światowa, żeby tak was umieścić w historii. A później kilkadziesiąt lat temu druga wojna światowa. Pomyśl sobie, co wtedy ktoś dałby za to, żeby mieć w swoich spodniach urządzenie i zadzwonić w tych trudnych czasach do kogoś, kogo kocha i powiedzieć: kocham cię. Ile by ludzie dali? dwadzieścia lat temu. Ile ludzie by dali za to, żeby jakaś sztuczna inteligencja, jakaś maszyna w danym momencie, w danym miejscu wykonała bardzo skomplikowaną operację chirurgiczną, a lekarz był po drugiej stronie globu i zarządzał tą operacją. Ile dałaby matka tego dziecka, które leżało i miało operowane to serce dzięki sztucznej inteligencji? Jesteś szczęściarzem. Żyjesz w czasach, w których wszystko jest. W których wszystko jest możliwe. Doceniasz te czasy? Doceniasz swoje życie? Bo jesteś szczęściarzem, ale też jesteś geniuszem. Człowiek, przychodząc na świat, ma nieograniczony potencjał. Pomyśl sobie o swoim D N A. Gdybyśmy go teraz rozwinęli, miałby kilka, uwaga, milionów kilometrów. W twoim kodzie genetycznym zapisana jest historia całej ludzkości. Wszystko to, co najlepsze od twoich rodziców i od twojej rodziny, ze wszystkich pokoleń. Zobacz, z jakim kapitałem przyszedłeś na świat. Z czego możesz korzystać, z jakiejś mądrości. Zobacz, co człowiek tworzy. Czy wiesz, że gdybyśmy ten genom twój rozwinęli, to byłby tak długi, jak siedemdziesiąt długości do Słońca i z powrotem? Gdybyśmy chcieli to zapisać w jakiejś encyklopedii, to potrzebowalibyśmy pół miliona tomów. Jesteś geniuszem i masz niesamowite możliwości. Problem polega tylko na tym, że kiedy ja spotykam ludzi na co dzień i pytam się, co słychać, to oni, a, no jakoś leci, no, nie najgorzej. Jak nie najgorzej? Jeden na czterysta miliardów nie najgorzej? Zajebiście. Tak jest właśnie. Jak nie najgorzej? Nie jakoś leci. Jest genialnie, bo jesteś cudem, bo jesteś szczęściarzem, bo jesteś geniuszem. Korzystaj z tego. Pytam ludzi, albo ktoś pyta, ty może pytasz. Przebiegnij się ze mną o szóstej rano dla zdrowia. O szóstej rano? Zwariowałeś? O tej porze ludzie śpią.
DuoLife otworzyło przed chwilą rynek w Anglii. Pytam się kogoś, słuchaj, ile osób zaprosiłeś? Ile telefonów wykonałeś? A ty, rzeczywiście, zapomniałem. Jesteśmy geniuszami, jesteśmy szczęściarzami, a wszechświat na tych stołach kładzie nam wszystkie możliwości. Przeczytaj książkę, mówię. Napisałam o tym, jak być szczęściarzem, jak budować markę, jak budować biznes, jak być liderem. I wiecie, co słyszę bardzo często? Beata, mam nadzieję, że nie ma dzieci. Ja nie wiem, jak mam się po tyłku podrapać. Nie mam czasu. A ty mówisz o książce? Nie ma się jak po tyłku podrapać, może ja z tego zrobię szkolenie. No, no jak taki problem, to trzeba znaleźć rozwiązanie. I widzisz, co próbuję ci powiedzieć? Wszystko już masz. W tym wszechświecie wszystko już jest. Bardzo często brakuje tylko jednego. Ciebie i twojej decyzji, twojej decyzji do działania. Bo świat ci da możliwości, ale ty musisz do niego wyjść, musisz po niego sięgnąć. Ty musisz się odważyć i powiedzieć, zrobię coś na nowo, zrobię coś inaczej. To będzie dziś, nie jutro, nie za tydzień. Dziś. Dziś podejdę do prelegentów i porozmawiam z nimi. Dziś podejdę do liderów, którzy będą stać na tej ścianie, na tej scenie i zapytam, jak osiągnęli sukces. Dziś podejdę do Kapcewicz, do niej na stoisko i porozmawiam, jak mogę mieć bardziej spełnione i szczęśliwe życie, jak mogę osiągać lepsze rezultaty. Dziś, nie jutro. Nie jutro. Nie bądź wśród tych, którzy rezygnują ze swojej wielkości. Nie bądź wśród tych, którzy rezygnują z bycia szczęściarzem. Jest tylko jedna rzecz, która dzieli cię od tego, żeby sięgnąć po to, po ten szwedzki stół ze wszystkimi możliwościami. To jest działanie. Musisz wyruszyć w drogę. Musisz użyć kosmicznych możliwości twojego geniuszu. A twój geniusz zamknięty jest tylko w dwóch miejscach. W twoim sercu i w twoim umyśle. Kto na tej sali ma serce, ręka w górę? Chcę się upewnić. Dobra. A kto ma umysł? Macie wszystko. Macie wszystko już, rozumiecie? Wszystko już jest. Więc zacznij używać dwóch najważniejszych zasobów w twoim życiu. Serca, który doda ci odwagi, który doda ci energii, który doda ci mocy i umysłu, który podpowie rozwiązania, który znajdzie sposób albo kogoś, kto ci w twojej drodze pomoże.
I chciałabym wam powiedzieć, że jest jedna rzecz, od której trzeba zacząć. Kto jest gotowy w ogóle ze mną zacząć? Ręka wysoko w górę, głośne ja. A cza, ci tak, ci nie. Jeszcze raz. Kto zaczyna ze mną ręka w górę, głośne ja? Tak. Super. To powiem wam, od czego trzeba... O, dobra, dobra. <laughs> Jest okej. To powiem wam, od czego trzeba zacząć. Kto z was ma zegarek albo ma zegarek w telefonie, ręka w górę? Jest jedna rzecz, od której trzeba zacząć. Za każdym razem, kiedy spojrzysz na zegarek albo kiedy spojrzysz na telefon, uśmiechnij się. Jeżeli widzisz godzinę, to znaczy, że żyjesz. Znaczy, jeżeli nie żyjesz, to nie musisz się uśmiechać, jesteś usprawiedliwiony. Ale jeżeli czujesz, że żyjesz, to uśmiechnij się. Bo z tym uśmiechem zaczyna się wdzięczność i docenienie za to, że jesteś. Jeden na czterysta milionów, że jesteś szczęściarzem, że jesteś geniuszem. Większość ludzi, których spotykam, nie uśmiecha się. Większość ludzi mówi, że ma depresję, frustrację, stres. I oni mają taką minę, wiecie, jakby szykowali się do grobu. Ale ja zawsze mówię, hej, spokojnie, do tego nie trzeba się przygotowywać, to wyjdzie ci zupełnie naturalnie. Lepiej przygotuj się na życie swoich marzeń. Przygotuj się na to, żeby to życie celebrować. Przygotuj się na to, żeby świętować twoje sukcesy. Bo masz takie miejsce. I to jest to miejsce. Jeżeli połączysz się z tym miejscem, swoim sercem i swoim umysłem, z tymi ludźmi, z tą społecznością, to w jednym słowie, w jednym zdaniu, w jednej prezentacji, w jednym wystąpieniu, być może w tym jednej rzeczy dostaniesz coś, dostrzeżesz coś, co zmieni twoje życie. A w tym momencie zaczyna się reszta twojego życia, bo to jest twoje życie, to jest moje życie. It's my life! Dzięki wielkie! Dzięki wielkie. I muzyka powinna teraz polecieć, ale nie leci, więc dzięki wielkie. It's my life! Dzięki wielkie.